Dobry wieczór. Typowo listopadowa pogoda, prawda? Ale tym, którzy na to narzekają, przypomnę, że rok temu o tej porze już padał śnieg. A jutro czeka nas kolejny pochmurny i wilgotny dzień. Wprawdzie niż znad Skandynawii powoli słabniej odsuwa się na północny wschód, ale związany z nim front atmosferyczny cały czas będzie wpływał na pogodę w Polsce północnej i wschodniej. Natomiast z zachodu zbliżają się do nas kolejne fronty związane z kolejnym niżem, tym razem znad Islandii. W Europie temperatury będą typowo jesienne, a nawet gdzieniegdzie zimowe. I tak na dalekiej północy termometry pokażą nawet poniżej zera. Ciepłej zwykle Hiszpanii będzie tylko około 10 stopni i tradycyjnie najcieplej na południu i południowym wschodzie 20 stopni, a gdzieniegdzie nawet 25. Tylko pozazdrościć. A jaka będzie u nas nadchodząca noc? Otóż najbrzydsza na północy. Tu będzie najwięcej chmur, opady deszczu i mrzawki. Słabsze opady w południowo-wschodniej części kraju. Na pozostałym obszarze rozpogodzenia. Noc raczej chłodna, 4-5 stopni i tylko na południowym wschodzie cieplej 10 stopni. A jutro na Pomorzu do godzin południowych możemy oczekiwać dużej ilości chmur, opadów deszczu i mrzawki. Na pozostałym obszarze nie powinno padać, a nawet tutaj na Pomorzu w godzinach popołudniowych pogoda powinna się poprawić. Termometry pokażą 5-7 stopni, czyli będzie chłodno. Na Mazurach i Mazowszu mniej więcej do godziny 12 także sporo chmur, opady deszczu i mrzawki. Po południu powinno się poprawić, szczególnie od zachodu. Na termometrach 6-9 stopni. Podobnie będzie w południowo-wschodniej części naszego kraju, z tym, że w Małopolsce i na Podkarpaciu przez cały dzień dużo chmur, opady deszczu i mrzawki. Za to trochę cieplej, 10-12 stopni. No i Śląsk. Tutaj z kolei do południa rozpogodzenia, później chmur przybędzie, będzie też padał deszcz, a na termometrach całego regionu 9 stopni. Ciśnienie powoli spada, jutro w południe w Warszawie 1003 hektopaskale. Proszę Państwa, to spadające ciśnienie, deszcz i mrzawka oczywiście nie wpłyną dobrze na nasze samopoczucie. Także w dużej części kraju, szczególnie na wschodzie i południu, warunki pogodowe będą niekorzystne dla osób wrażliwych. Na pozostałym obszarze obojętne. O tych niekorzystnych warunkach dobrze, aby pamiętali jutro także kierowcy, ponieważ mogą czuć się rozdrażnieni i mieć problemy z refleksem, a w ogóle jutro jeździć nie będzie się łatwo. W centrum będą przeszkadzały w jeździe mgły, które mogą utrzymywać się do godzin południowych, a na drogach całego kraju deszcz i mrzawka to nigdy nie ułatwia jazdy. No i spójrzmy jeszcze, co nam przyniosą kolejne 3 dni. A weekend niestety nie przyniesie nam zbyt ładnej pogody. Ranki będą mgliste, dni pochmurne z niewielkimi rozpogodzeniami i opadami deszczu. Ciśnienie będzie powoli spadać. Dni nie będą też zbyt ciepłe, szczególnie na zachodzie kraju, gdzie termometry pokażą tylko 4-5 stopni. Trochę cieplej na południu, 10-12 stopni. To wszystko na dziś. Dziękuję. Do zobaczenia.